W tym odcinku pokażę Ci, jak z takiej grafiki zrobić coś takiego i to dosłownie w 5 minut. Myślę, że tyle czasu w zupełności nam wystarczy. Więc zaczynamy od pustego płótna. Ja tutaj mam pustą stronę i pierwszym krokiem, który sobie tutaj stworzymy, to jest stworzenie sobie tła. W przypadku pierwszego zdjęcia tłem jest kolor pomarańczowy, a my tutaj chcemy, żeby to nasze tło było bardziej ciekawsze. Zaczynamy od zmiany koloru i ja tutaj przechodzę do nowego koloru, wybieram sobie formę gradientu i chciałabym, żeby jeden z kolorów był biały, a drugi kolor pomarańczowy, więc wybiorę sobie tutaj kolor pomarańczowy. Również mogę tutaj na suwaczkach sobie poprzesuwać. I teraz chciałabym, żeby ten mój gradient miał taką formę, na przykład, że na dole będzie biały, a u góry będzie pomarańczowy. W związku z tym przesunęłam tutaj kolejność kolorów i wybrałam trzeci styl gradientu. Następnie przechodzę do zakładki elementy. Już tutaj szukam takiej tekstury, która się nazywa Noise. Wybieram zakładkę zdjęcia i wybieram tutaj może tą trzecie tutaj zdjęcie. Rozciągam to zdjęcie na całą tutaj wielkość naszego projektu, a następnie zmieniam przezroczystość na takie 26. I mamy już pierwszą część tła gotową. Następnie będę potrzebowała zdjęcia. Ja tutaj korzystam z zdjęcia z zasobów Canvy, a Ty oczywiście możesz wykorzystać własne zdjęcie. Następnie usuwamy tło i teraz przerzucamy w poziomie, żeby ta tutaj nasza postać znajdowała się w prawym rogu. Umieszczamy tą postać mniej więcej w tym miejscu, a następnie dodajemy do niej tutaj jeszcze efekt cienia, na przykład taką poświatę. Ok, więc mamy na razie umieszczamy tą panią w tym miejscu i teraz będziemy tworzyć taki efekt, tak jak tutaj widzisz, takich linii, takiego rozmycia. Więc przechodzimy do pustej strony, otwieramy sobie pole tekstowe, wybieramy sobie nowe pole tekstowe, wpisujemy tutaj literkę C i zmieniamy jej font na przykład na taki Josico. Następnie zmieniamy kolor tutaj na pomarańczowy i pobieramy tę stronę jako PNG. Czyli wybieramy sobie PNG, przezroczyste tło i wybieramy sobie bieżącą stronę, czyli tą 17. Pobieram tutaj tą literkę, a następnie ponownie ją dodaję do mojego projektu i tutaj dodaję efekt rozmycia, czyli wybieram sobie cały obraz, rozmywam tą naszą literkę I tutaj teraz to, co mi zostaje, to porozciąganie jej właśnie w taki sposób, żeby tutaj ten efekt uzyskać. I ja sobie zrobię to na przykład tak. Przeciągnę teraz tutaj ten cień za moją postać. I teraz to, co tutaj mogłabym zrobić, to mogę dodać jeszcze jakieś elementy dekoracyjne, na przykład takie ikonki z Instagrama. Również dodam tutaj efekt rozmycia, żeby one były takie troszeczkę niewidoczne. Mogę je tutaj jeszcze troszeczkę pomniejszyć. I teraz to, co nam zostaje, to zostaje nam dodanie pól tekstowych. I ja tutaj mam w przykładzie trzy oddzielne pola tekstowe i w każdym z tych pól tekstowych mam inne słowo. To pole tekstowe jest tutaj tą czcionką i oczywiście możesz tutaj wykorzystać jakąś inną czcionkę, która będzie pasowała do Twojego projektu. Możesz tutaj w tym przypadku wybrałam kolor, który jest kolorem białym i do tego dołożyłam efekt podniesienia, ale oczywiście możesz sobie tutaj skorzystać z innych efektów, które chcesz, żeby ten Twój nagłówek, tekst był bardziej ciekawy. Tutaj jeszcze mam taki element jak call to action, który umieściłam właśnie w takiej ramce ze strzałką, żeby zwrócić na to uwagę i robimy to w ten sposób, że przechodzimy do zakładki elementy i tutaj z elementów wybieramy kształty, zmieniamy tutaj obramowanie, dodajemy obramowanie, zmieniamy kolor wnętrza na przezroczysty, przybliżymy troszeczkę, żeby tutaj lepiej było to wszystko widoczne. Powielę sobie tutaj ten kształt, tak żeby jeszcze zrobić taki prostokąt, który będzie miał tło. Tutaj mogłabym zmienić kolor, na przykład kolor tej ramki na biały i tutaj również dodam też kolor tła na kolor biały. Dodam sobie teraz pole tekstowe, na przykład skopiujemy tutaj to. Sprawdź opis jako nasze call to action. Zmniejszymy troszeczkę tutaj ten nasz tekst, żeby zmieścił nam się do ramki. A następnie jeszcze z zakładki elementy i tutaj sekcji kształty wybierzemy sobie ramkę i wybierzemy, przepraszam, kształt, wybierzemy sobie strzałkę i tutaj tą strzałkę umieścimy ją na naszym prostokącie z kolorem. Możemy tutaj zmienić też kolor na jakiś ciemniejszy na przykład. Tak, tu przez przypadek coś kliknęłam. I tak naprawdę mamy to. Nasza grafika już jest gotowa i tak jak obiecałam, nie zajęło nam to więcej niż 5 minut. Mam nadzieję, że ten odcinek Ci się podobał, ta metamorfoza Ci się podobała. Jeśli masz jakieś swoje grafiki, które chcesz właśnie poddać takiej metamorfozie, to napisz do mnie, bardzo chętnie Ci pomogę.